Dzień dobry, dzień dobry, moje plastusia i teletubisie i...
Dzień dobry.
I... Trackmania, po prostu te, tego, środa.
Teraz montujesz, nie? Bo co drugi.
Ciu, ciu.
Zamknij mordę!
Nie, nie, ani a, nie, nie.
<laughs> I wiesz co? I teraz najlepsze jest to,
A wiesz, że ja teraz mam nowszego Windowsa i mogę ten, y, się wyciszyć i, i, i dalej wszystko słychać.
ale wiesz co jest najlepsze? Ja już to powiedziałem i to jest nagrane, więc i tak jeżeli będziesz chciał to wyciąć, to będziesz musiał montować. <laughs> To jest kurna, pa, jak, jak ja to pięknie to zrobiłem, no.
No.
Załatwiłem cię teraz. Załatwiłem cię na cacy.
Ale to wiesz, ja, ja, znaczy się, bo ja sobie powiedziałem, że tak będę próbował pięćdziesiąt procent swoich odcinków montować na razie, nie? Tak sobie, tak żeby wszyscy byli zadowoleni, ale to zawsze może być, że będzie trzy odcinki montowane, a trzy nie, więc to, to, wiesz, to...
Rozumiem, czyli teraz trzy, trzy odcinki przerwy, a potem...
Tak, to nie jest powiedziane, że ten będzie montowany.
I główka pracuje.
No słuchaj, a jak? A jak? <laughs> No, a tak, a tak prawdę mówiąc, od, od tego, czy, czy montuję, czy nie, to też zależy dużo, jak z czasem stoję, tak.
O. Dokładnie. Słuchajcie, takie popieprzone w ogóle mamy teraz czasy.
Bo...
O, ostatnio to też ciekawy temat u ciebie poruszę. Zacząłem sobie analizować, bo słuchajcie, przyznamy się wam bez bicia, że na ten moment yy, nagrywamy tylko jeden dzień w tygodniu. W sensie siadamy w piątki i jest na cały tydzień po prostu nagrywka, ale to jest cały dzień siedzenia i nagrywania, dosłownie od rana do nocy.
Mhm.
Natomiast yy, zrobiłem to głównie po to, żeby w końcu cokolwiek odpocząć. I opowiem wam, co robiłem w zeszłym tygodniu. Nie pamiętam.
Odpocząłeś w ogóle?
Proszę?
<laughs> A odpocząłeś w ogóle?
Nie. I rozmawiałem o tym ostatnio z Łysym.
No właśnie. <laughs> Mhm.
Jakbyś mnie zapytał, co robiłem, nie wiem. Nie pamiętam, nie jestem w stanie stwierdzić. Natomiast wiem tylko jedno, że nie miałem kompletnie czasu. Na nic. Cały czas.
No.
Zacząłem analizować dzień po dniu. Po całym dniu, co ja dzisiaj zrobiłem. No i teraz ostatnio na przykład wstałem o godzinie dziewiątej, no bo to jest normalna godzina, o której wstaję mniej więcej.
Mhm.
Inny po prostu tryb pracy. I o dwudziestej pierwszej siadłem w fotelu, kompletnie styrany i pytam się Łysego, co ja dzisiaj zrobiłem?
No dużo, bo tam zrobiliśmy, no sieć zrobiliśmy z access pointem.
I tak dalej, i tak dalej u siebie w domu.
Mhm.
Mówię, no dobra, zajęło nam to godzinę. A co z pozostałymi dwunastoma?
<laughs>
Cisza.
No byliśmy na zakupach.
No byliśmy. Cisza. Ja czujesz, że odpocząłeś, że siedziałeś na dupie, że nic, że ten...
No nie.
To co robiliśmy przez cały kurwa dzień?
Nie pamiętam.
No właśnie.
I nie wiem, o co tu chodzi,
Nie wiem, o co chodzi, cały czas przychodzą goście nowi.
ale ja tak mam po prostu cały czas.
Witaj w moim świecie.
Styrany... Proszę?
<laughs> Witaj w moim świecie.
No. Styrany jestem jak pies po całym dniu, a nie potrafię powiedzieć, co robiłem przez cały dzień. To jest po prostu dramat.
To jest dramat, kurwa.
Mhm. Też tak.
O, Xolo przekazał y, y, tysiąc czterdzieści pięć planetek na serwer, z którymi nie wiem, co mam zrobić.
No. No tak. E, też tak mam, że właściwie czasami faktycznie wydaje mi się, że nic nie zrobiłem kompletnie cały dzień i nie wiem, kiedy ten dzień mi uciekł, nie?
No.
Bo to tak, wiesz, to jest na zasadzie, a, a tutaj po coś tam tylko pójdę, tutaj coś tam, jakąś drobną rzecz zrobię, um, tu sobie siądę, jakiś odcinek obejrzę na YouTubie z jeden, ale taki krótszy, taki piętnaście minut, nie?
Tak.
Bo, bo nie mam czasu na dłuższe. Um, tu coś pójdę sobie zrobić do jedzenia i, i nagle jest godzina dwudziesta, nie? I takie, okej.
No. I gdzie ten dzień spierdolił, nie?
<laughs> Mhm.
Co, co się wydarzyło tak naprawdę? I tak wygląda każdy mój dzień ostatnio.
Mhm.
I nawet analizując dzień po dniu, po całym dniu, ja nie jestem w stanie powiedzieć, jakim cudem, co tu się wydarzyło w ogóle, nie?
No.
I wiesz, do jakiego wniosku doszedłem? Że ja już to wcześniej zauważyłem, ale teraz naprawdę się temu przyjrzałem, temu problemowi, że ja cały czas czekam. Że problemem yy, nie standardowego trybu ośmiogodzinnego pracy jest to, że się czeka.
Tak.
Bo y, ja się umawiam na przykład dzisiaj. Mam na dziesiątą nagrywkę z Hunterem.
Mhm.
Y, nie wiem, ile mi to zejdzie, więc y, zapobiegawczo ustawiam następną nagrywkę na dwunastą. Poza tym po drodze jeszcze muszę przygotować memy e, <laughs> i tak dalej, i tak dalej, czy też klipsy, e, więc nie wiem, ile mi to czasu zejdzie, ale zazwyczaj mi jeszcze godzina zostaje. Przez tą godzinę nie robię niczego tak naprawdę kreatywnego, no bo co jesteś w stanie zrobić przez godzinę, tak? Więc se pooglądam.
Przyznałem się dzisiaj właśnie wyjątkowo, właściwie za piętnaście dwunasta siadłem do kompa, bo trafiło się mi takie szybkie zajęcie, nie? Ale też go y, planowałem tak, że go zrobię dopiero po nagrywkach, nie?
No.
Ale na szybko tak zrobiłem przed, ale no tak, tak, też, też tak mam, nie? Że...
I teraz tak, kończymy te nagrywki, mniej więcej skończymy je o godzinie piętnastej, może szesnastej i o siedemnastej zaczynam kolejne nagrywki z, z widzami.
Mhm.
Więc jest znowu ta godzina półtorej czekania, której ani nie zdążę pojechać na zakupy, ani w zasadzie nic.
Tak.
I tak to wygląda przez cały czas. Że człowiek nie wie, gdzie to po prostu spiermandala.
No. To ja akurat na dziś mam, mam trochę planów, bo e, chociaż w sumie no Jedną rzecz zrobiłem, można powiedzieć. Bo też ją właśnie miałem robić po, e, po nagrywkach, ale to się nawet z gościem ugadałem, że dopiero po nagrywkach mu zacznę to robić. E, bo tak, naprawiam... E, na, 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 naprawiam e, najbardziej e, klasyczne auto na wsi, czyli Passata.
Gru?
Passat robi we wsi szum. Bum, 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 bum.
<laughs> No, tak, ale już znalazłem przyczynę, chociaż no, gość trochę niepotrzebnie wydał kasy, ale to tam mniejsza z tym, nie?
A, no Maserati, no.
<laughs> Albo mu nie działało podświetlenie zegarów po prostu i byłem pewny, że po prostu ten, ta regulacja szlag trafił, bo się grzała mocno w ciul.
Ja pierwsze co bym sprawdził, to bezpiecznik.
Nie no, bezpiecznik jest okej właśnie. Właśnie problem jest taki, że ta, ta cała regulacja, bo to rozebrałem to całe w Mac, e, włączyłem i po dwóch sekundach przypadkiem dotknąłem jakiegoś tam jednego układu scalonego i się sparzyłem, nie?
Aha, no to...
<laughs> I więc myślałem, że to po prostu przez to. No się, właściwie gość sam zaproponował, że to pojedzie i to kupi, nie? Bo to wczoraj to zacząłem robić, pojedzie to dzisiaj to kupi i, i ten.
Bang.
Więc myślę, no dobra, to jak kupisz, to nie będę szukał dalej, no ale dzisiaj przywiózł nowe i też miał zaznaczone, że mnie od dwunastej do piętnastej to mnie nie ma.
Mhm.
Słyszałem pip pip, niedobrze. <laughs>
<laughs>
E, no i ten. E, no i się okazało, że wiesz, po wymianie dalej to samo, nie? No, także, no ale jeszcze założy, założyłem przegrzebać na szybko i
O, dzień dobry panu, panu kurierowi, trzeba należy powiedzieć.
tak, tak.
Dzień do... Wszyscy piszecie w komentarzach. Dzień dobry.
No, ale się, się okazało, że tam po prostu coś przy radiu robiło jakieś zwarcie i, i, i tu był problem.
O kurwa. A teraz to, żebym wykręcił czas. Aha.
Także naprawiłem, ale no.
No i fajnie. Dużo pieniążka zarobiłeś?
Jeszcze nie wiem.
A, bo <laughs> ty się nie umawiasz.
Bo jeszcze, jeszcze się
A, będzie pan zadowolony, dobra. <laughs> To ta technika.
e, jeszcze, wiesz, jakoś nie odebrał, więc no umówiony jestem na odbiór po piętnastej, nie? <laughs>
Rozumiem.
No, tak.
Myślałem, że po prostu...
A w międzyczasie do sąsiadki jeszcze mi się fucha trafiła. Także, no, także no widzę właśnie, jak zwykle na moich odcinkach.
Co ja wyprawiam? Co ja wyprawiam w ogóle tej?
No, także tak, dzisiaj, dzisiaj można powiedzieć, że faktycznie dzień będę miał zajęty i będę wiedział, że mam zajęty, tak, bo e, tutaj przy tym aucie, tutaj jeszcze tam do sąsiadki jakiś dekoder je ustawić, potem jeszcze na zakupy, do paczkomatu i tak dalej, no to tak.
Ale nadal to są gówna, które nie wpływają na...
Tak, ale, ale to przynajmniej wiem, że czymś ten dzień wypełnię, tak, że, że będę mógł powiedzieć, że okej, coś zrobiłem, nie?
Tak.
No ale nie wiem, przyjdzie na przykład dzień jutrzejszy i, i tak ani coś zacząć robić konkretniejszego, no bo, bo no osiemnastej live, więc no nie.
No.
I, i tak właściwie cały dzień zleci, nic nie zrobię jak zwykle, nie?
No, to prawda. No ja jutro mam sesję zdjęciową, więc o tyle, że...
No.
To też będzie można powiedzieć, że czymś tam dzień wypełnić. No ale też sesja ile? Trzy godziny?
Nie no, sama sesja to godzina półtorej, po czym obróbka ze dwie godziny, no to tak, no trzy, trzy i pół.
No to, no to tak, no to trzy cztery godziny, nie? I całego dnia nie ma.
No tak, to prawda.
No.
I całego dnia nie ma.
To jest straszne.
Bo to też jest tak właśnie, kiedy się nie pracuje te osiem godzin, że na przykład y, umawiasz się na sesję na godzinę dwunastą, przedtem niewiele zdążysz zrobić, a potem już będzie szesnasta.
Mhm. Mhm. Tak. Też to, też to właśnie zauważyłem, że wiesz, jak, jak y, pracowałem normalnie, nawet bo tam robiłem powiedzmy po dziesięć godzin pracowałem, miałem, miałem więcej czasu niż teraz na bezrobociu, nie?
To miałeś więcej czasu niż... No, to prawda, to prawda.
To jest straszne.
To prawda. Który ty to masz local, local record w ogóle?
Słaby sto osiemnasty, daj sobie spokój.
Który?
sto osiemnasty.
sto osiemnasty, bo przerywa strasznie.
No, tak.
Ja właśnie czterdziesty pierwszy wykręciłem i powiem ci szczerze, że teraz robię o czterysta tysięcznych gorzej, mimo że przejeżdżam to perfekcyjnie i się zastanawiam,
Chciałem. Mhm. Bo ja dalej nie wiem tą końcówkę tam, co, co z nią trzeba zrobić, żeby...
skoczyć po prostu, skoczyć do mety.
Mhm. Ja tam przekombinowuję, no nie, no ale to tam... Kto, kto, kto to patrzy, jak ja jeżdżę, no.
I najlepiej po prostu na, na pełnej pipie, tak żeby kończyć lot dosłownie w metę, jeszcze nie dotykając nad ziemi.
<laughs> Mhm. Mhm. Raz mi się tak udało, ale to był przypadek.
<coughs>
Ale to i tak gdzieś gorszy czas zrobiłem niż wcześniej.
Nie, no to mi tak całkiem, całkiem przyjemnie poszło. O, to jechałem w sumie z Hunterem na odcinku.
No.
Całkiem niedawno, bo tak jak mówiłem, dzisiaj nagrywałem. Znaczy, no, no ale dobra, no wie, wiecie o co chodzi, no.
No.
Jest, jest jak jest. Dlatego y, proszę się ze mnie nie śmiać, że ja się nie przebieram przez cały tydzień, nie? Po prostu. <laughs>
No.
Po prostu tak, tak już.
Tak, ja, a ja też mam ten problem w sumie, bo wiesz, ja, ja po prostu mam tak, że nie wiem, mam sobie jakąś tam koszulkę, którą zakładam, nie wiem, do nagrywek, tudzież jak jedę do sklepu. Ja ją w ciągu dnia, yy, znaczy się właściwie w ciągu tygodnia używam, nie wiem, przez godzinę czasu na przykład, nie? Przez cały tydzień. I, i, i często jest tak, że ja faktycznie ja jej używam dwa trzy tygodnie, no bo no się nie zdąży gdzieś, nie wiem, przepocić, wybrudzić, wysmrodzić i tak dalej, nie? I, i, no bo normalnie mam inną koszulkę, coś tam idę robić, wiem, że idę to robić cięższego się spocę, to biorę sobie taką koszulkę na utyranie się na przykład, nie?
Mhm. Mhm.
I, a, a tu sobie taka, wiesz, koszulka dyżurna wisi i ja często zauważam, że ja faktycznie odcinek po odcinku mam tą samą koszulkę, nie?
Tą samą koszulkę, tak.
<laughs> Już pomijam fakt, że niektóre koszulki mam, nie wiem, dwie, dwie lub trzy takie same, tak?
A no to tak, to prawda.
<laughs> To jest w ogóle, także tak. Także tak, jak mi widzicie często cały czas w tych samych ciuchach, to nie dlatego, że ja e, się nie przebieram, nie, po prostu albo jest tak, że zdążę w tym czasie wyprać i jest ciągle ta sama, Albo po prostu mam kilka takich samych, albo po prostu jej nie używam do niczego innego niż nagrywki, tak?
A ja znowu mam inny problem. Ja muszę teraz zrobić remanent w szafie i to dosyć poważny, bo wiesz co?
Mm.
Pojechałem, te pojechaliśmy teraz do Egiptu, nie?
Też muszę.
I w tym Egipcie, ja w ogóle uwielbiam kupować ciuchy w Egipcie.
Mhm.
Naj-, największym problemem egiptowych ciuchów jest to, że nie da się kupić nie, o, nie, nie podróbek. Że po prostu na przykład zwykłej czarnej, bo jakościowo tam te ciuchy są po prostu o niebo lepsze od tych, które można kupić w Polsce.
Mhm. Mhm.
Tak jest prawda. No ale zazwyczaj są to podróbki.
Tak, <laughs> nie może być.
No i, yy, znaczy zazwyczaj w stu procentach. I ja sobie zazwyczaj kupuję, yy, zazwyczaj, no zawsze kupuję właśnie takie, żeby jak najmniej było widać jakiś znaczek, czy coś w tym stylu, żeby po prostu, wiesz, yy, a już nie daj Boże nie kupuję tam Gucci, Louis Vuitton, czy coś w tym stylu, tylko jak już to coś, co faktycznie byłoby mnie stać, hehe.
Mhm. No.
Yy, no i, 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 yy,
E, B, ta, ta, e, ta.
że tak powiem, pojechaliśmy teraz do tego Egiptu i od, od powrotu z Egiptu był taki zapierdol, że włożyłem je do szafy, po czym y, moja żona zrobiła pranie po, po tym Egipcie. Te koszulki zostały przykryte tymi, które miałem zawsze i, i mam tam jeszcze, kurwa, chyba z pięć koszulek, których nawet nie dotknąłem, bo są po prostu pod spodem i nie chcę się ich wygrzebywać, <laughs> rozumiesz?
Tak, tak, no bierz teraz z wierzchu, no normalka, o, no, norma, normalka, normalka, tak.
Biorę tą z wierzchu i dobra, i ciul. <laughs> Także wy też macie takie problemy <laughs> życiowe? To są dopiero problemy, a nie tam.
To, to, to ja, ja z kolei mam inaczej, bo y, mam takich kilka koszulek, które są... No i ogólnie przez to, że mam bebek duży, to muszę mieć długie koszulki, nie?
No, ja jestem długi i też mam bebek, więc znam ten temat.
No i... i y, tak, i, no i mam kilka takich, które na przykład, nie wiem, gdzieś tam na jakieś roboty domowe to spoko, mimo że są przykrótkawe, nie?
No.
E, ale często jest tak, że ja jej po prostu wyciągnę, założę, o nie, kurwa, ta jest za krótka, nie? No to, to następną i następną, a te no... Często się zdarza tak, że ich po prostu jebnę z powrotem do prania, nie?
Mhm.
E, mam też kilka takich na przykład, które już dawno powinienem wziąć, wyjebać w cholerę, e, bo, bo są już totalnie za, za ciasne, za krótkie, ale a to kiedyś, a to kiedyś, nie?
Mhm.
I ja i tak przerzucam i wypiorę i do szafy i znowu potem je ubiorę, a nie, dobra, to była ta chujowa, dobra, to znowu ją do prania i do szafy i takie koło zamyka, nie?
I tak kurwa do zajebania.
Także tak, też muszę kiedyś po prostu wziąć te koszulki, po prostu stanąć pół dnia, przebierać się z koszulki w koszulkę i <laughs> wyjeb...
I sprawdzać, tak.
Tak, i wyjebywać to niepotrzebne, nie? Po prostu, bo to jest...
Dokładnie. Albo przynajmniej do piwnicy jakiejś, albo coś, nie? W nadziei, że kiedyś schudniesz.
Tak, no, w garażu się, w garażu się przydadzą. Ta, tam, wiesz, olej to, do, do czego, do, do oleju to się wszystko przyda, nie? Do smarów, tak, to tam.
No, dokładnie. Także tak. To, to znam temat.
Mhm.
Bardzo dobrze znam temat.
<laughs>
Kurde, tyle nas łączy. A najgorzej, jak ktoś się przyczepi. Chce nagrywać, a, a mówisz mu, że nie, a on nic. I wtedy nastaje taka niezręczna cisza, co nie? Pójdziemy coś nagrać?
Dobrze, już się więcej nagrywek nie czepiam, nie.
<laughs>
<laughs>
To dobrze to sparafrazowałem, co nie?
Tak, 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 tak.
No, także tak. Która to plansza w ogóle jest?
Yy, to jest ciecia.
Ciecia. Bo wiesz co, po tylu y, poważnych tematach, które poruszyliśmy dzisiaj, to tak jestem...
Ciecia. Tak, szczególnie na nagrywkach ekipowych, no.
Ekipa... Tak, tam to bardzo ważne tematy poruszaliśmy. W ogóle powiem ci, że to, to, ale to jest sztuka, słuchaj, przejść z ekipek nagrywowych, znaczy pff, ekipek nagrywowych, nagrywek ekipowych, y, potem na odcinek spornikowy i rozmawiać o tak poważnych rzeczach zaraz po ta, takim morzu y, rozpierdolu i morzu po prostu wspaniałych tematów i głębokich i wszystkiego po kolei.
Mhm. <laughs> Rozpierdolu. <laughs>
To powiem ci, że no to, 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 to tak, to.
Mhm.
No.
No, ale dobrze, że taki potem na koniec jeszcze ten mój ten odcinek jest taki, o którym tu się nic nie gada ciekawego i no.
Dlaczego? No to też poruszyliśmy bardzo ważny temat.
Ale już tak wiesz, na luzie, bez skupienia, tak wiesz, na, na chillku. Ostatni odcinek w ogóle zauważyłem to przez, że, że go w sumie nie montowałem, bo tak miałem tylko ochotę pomontować, nie? Ale jak tak przyjrzałem, to tak nawet potem się okazało, że miałem problem tytuł jakiś konkretny dobrać, bo e, takie spocenie odpaliliśmy na odcinku, żeśmy żadnego tematu konkretnego nie poruszyli.
Mhm.
<laughs>
<laughs> No czasami tak bywa, czasami tak bywa.
No.
Ajajaj, jak to się jedzie. No, ale tutaj, tutaj już będziesz miał kilka tytułów, tak mi się przynajmniej wydaje.
No, oczywiście.
Oczy zwisajcie. Wiście, oczywiście, o.
Jakieś nie robiłem nic i nie miałem czasu na nic.
No, coś, coś wymyślę. Ja tytuł zawsze wymyślam w momencie, gdy wrzucamy film na, na YouTube'ka, także to... Ewentualnie jak montuję, to w trakcie montażu czasami coś się wymyśli, jakiś tytułek, ale tak, to tak przeważnie, wiesz, jak... Jak ja wrzucam, to sobie go odpalam, przeglądam kilka fragmentów i coś tam durnego wyciągam z tego, nie?
Pewnie.
Najprościej.
Najlepiej.
No.
Ty kuźwa, co tu... Jak, aha.
W ogóle zauważyłem poprawę w szybkości renderingu nawet ostatnio. A wymieniłem tylko w sumie właśnie z takich technicznych rzeczy, to tylko RAM wymieniłem na więcej i kapeczkę szybszy.
Ale rama akurat ma dużo do znaczenia, jeżeli chodzi o, o render, nie?
No. No ze średnich od dziewiętnastu minut zszedłem do około piętnastu.
dziewiętnaście na dwanaście, tak?
piętnaście, no. Z dziewiętnastu na piętnaście, no.
A, piętnaście. Powiem ci, że tak dawno nie renderowałem, że nie wiem.
To jest sporo. To jest sporo. Niby teoretycznie tam trzy cztery minuty powiedzmy, ale procentowo to jest, to jest dużo.
To powiem ci, że ja y, mam wrażenie, że ja jak montuję film, no ale to ja też jak, jak montuję, to montuję raczej motovlogi z milionem ścieżek.
Mhm.
To tak z pół godziny mi renderuje.
Mhm. No, program myślę też ma znaczenie, bo, bo Loli z kolei, no to tam ym, chyba z tych waszych właśnie odcinków, no to mówiła, że w około trzynaście minut się mieści w yy, dwa siedem K, nie?
O, no to widzisz, tylko że ona w Adobe.
No, na dużo gorszym sprzęcie. W Adobe właśnie, no.
A ja, ja na tym. No zdecydowanie powiedzmy sobie szczerze, że Vegas jest jednym z najgorszych, jeżeli chodzi o renderowanie.
Mhm.
Natomiast ja... To już jest tak, że tyle set godzin poświęciłem nauczeniu się działania yy, no tego cholernego yy, Vegasa, że w tym momencie zmiana go na coś innego to jest dla mnie totalnie absurd, nie?
Straciłbyś czas, bo co z tego, że zamiast, nie wiem, pół godziny renderowałoby ci się piętnaście minut, gdzie na montażu spędziłbyś godzinę dłużej, nie?
Dokładnie, dokładnie tak. I próbowałem nawet się go nauczyć, ale jest kilka rzeczy, które jest dla mnie tak irytujących, że na przykład, że nie jestem w stanie nawet ustawić pewnych skrótów klawiszowych, których używałem i nawet szukałem, żeby...
Mhm.
Nie, nie ma takiej możliwości, no nie? Po prostu nie i już.
Mhm.
Na przykład do cięcia y, ścieżki jest S na Vegasie, a w Adobe tego nie ma.
Mhm.
I dostawałem szału od tego.
W Corel Video Studio też było S, jak go używałem, ale na szczęście DaVinci Resolve pozwala ustawić swoje skróty klawiszowe.
No tak, tutaj pod, pod tym kątem,
<laughs> Także tak, też S-kę właśnie sobie przeniosłem do DaVinci, nie?
bo bez tego to ja po prostu jestem chory, nie?
Mhm, mhm.
Korzystam z tego tak często i tak dużo, no bo to jest najczęściej używany skrót klawiszowy, taka jest prawda, że przestawienie tego, a chyba w Adobe jest w ogóle pod control coś.
No tak, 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 tak. Aha.
No, no szał, po prostu
To znaczy, ten, DaVinci też ma kontrol chyba przecinek albo kontrol pytajnik, coś takiego, jakiś taki tam ma skrót, nie? Ale dopisałem sobie do tego to jako drugi po prostu S-kę i, i działczy, nie?
no.
To właściwie jeden skrót chyba, który sobie przypisałem, nie? No bo...
No też, bo, bo to jest najważniejsze dla mnie <laughs> również, no po prostu tak
Tak, tak. A cała reszta to tam już jak się przeklikać, nie?
cało, że tak powiem, odruchowo pewne rzeczy działają i tyle, nie?
Mhm.
Ale kurwa, no, no, no nie byłem w stanie tego przeskoczyć w Adobe, totalnie. Chyba że jestem takim dzbanem, że po prostu nie wiem, jak się ustawia te skróty, ale wydaje mi się, że tam nie było takiej możliwości, no, że szukałem gdzieś poradników i, i po prostu, no nie i koniec.
Mhm. No nie, też trochę się oszukałem ostatnio, nawet wczoraj chyba tam komuś, to, to Kirasowi dokładnie mówiłem, jak skróty ustawić, sam się oszukałem, gdzie to się kuźwa ustawia, bo nie ma tego normalnie w opcjach, tylko że sobie wejdziesz w preferencje czy coś i tam sobie to ustawisz.
Aha.
Nie, tam masz, masz osobne, że tak powiem, osobne menu do I K mappingu całego, nie, więc no, tak, tak.
No to... No i to jest przypsik leciutki.
Mhm, tak.
Czekaj, bo ja to chcę w końcu... Kuźwa, aj nie da rady. No już byłem przy mecie nawet, bo udało mi się odbić, także ten, ale...
No. No ja zahaczyłem tam o ściankę raz, a tak to potem tam nie mogę wyskoczyć.
Bo to o tą ściankę trzeba zahaczyć właśnie.
No ale za, za bardzo zahaczyłem, więc, yy, więc to, to by i tak nic dało, bo on był drugi w kulach, także...
To by nic nie dało, bo on był drugi w kulach.
Także ja wam dziękuję serdecznie za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że zmontowanego i na razie cześć.
No pa.